Cześć, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dziś będzie film z cyklu Perfumowy Tag. Do zrobienia tego tagu nominowała mnie Justyna z kanału Miss Potocki. I ponieważ, słuchajcie, uznałam, że pytania, mam je tutaj przed sobą, więc czasem będę się pochylać i zerkać na kartkę, są całkiem ciekawe i na takiego typu pytania jeszcze nie miałam okazji odpowiedzieć, to stwierdziłam, że z przyjemnością taki tag nagram. Tym bardziej, że pewnie dla wielu z Was jest to możliwość poznania twórcy kanału perfumowego, który oglądacie i jakby poczucia z nim takiej być może troszkę większej więzi, wspólnego gustu, być może wspólnych typów zapachowych. Pierwsze pytanie z tagu brzmi, dlaczego używasz perfum? I są tu do niego dane trzy podpowiedzi, ponieważ poprawiają nastrój, ponieważ jest to nawyk i chciałabym uzyskiwać za swoje perfumy komplementy. I ja, słuchajcie, zdecydowanie używam perfum, bo poprawiają mi nastrój. Zdecydowanie jest to główna przyczyna, dla której ja w ogóle pachnę i w ogóle perfum używam. Powiem szczerze, że nie jest to u mnie nawyk, bo ja nie zawsze pachnę i może Was to zdziwić, bo ja nie codziennie używam perfum. Czasem po prostu zapominam, czasem nie mam ochoty i tych perfum najzwyczajniej w świecie nie używam. Jeśli chodzi o numer 3 w celu złapania, uzyskania komplementów, no nie, ja perfumy noszę dla siebie i powiem szczerze, że nie interesuje mnie za bardzo, czy perfumy, które mam na sobie, jakoś się wybitnie komuś podobają. No bardziej mi jest przykro, kiedy się nie podobają, bo jednak przebywamy w otoczeniu innych ludzi. Bardzo by się chciało, żeby tym ludziom było przyjemnie, tak, jak czują taką poperfumowaną osobę w swoim towarzystwie. Więc nie, absolutnie nie. Dwa pozostałe typy, nawyk i komplement, odpadają. Zdecydowanie noszę perfumy dla poprawienia albo podkreślenia swojego nastroju. Drugie pytanie to pytanie o to, jak dużo i gdzie aplikuję perfumy. Więc ja aplikuję w zależności od mocy zapachu perfumy całkowicie różnorodnie, bo jeśli mam perfumy, o których wiem, że są bardzo słabe, mają niewielką projekcję, niewielką trwałość, to uwierzcie mi, że potrafię się nawet perfumować na tak zwany przysłowiowy helikopter. Jeśli natomiast używam perfum wybitnie mocnych, wybitnie trwałych, bardzo mocno projektujących, to zazwyczaj używam ich tylko na nadgarstkach i na karku pod włosami, żeby troszeczkę też tymi perfumami przeszły włosy, które się o ten kark ocierają. Więc tutaj w tym przypadku aplikacja zdecydowanie jest dużo bardziej skromna.
Pytanie numer 3 to pytanie o to, jak dużo perfum używam w ciągu dnia. No więc słuchajcie, ja perfumy zmieniam 2 razy dziennie. Perfumuję się raz jednymi perfumami do pracy i drugi raz wychodząc z pracy, najczęściej w torebce mam jakiś drugi flakon, perfumuję się drugim zapachem, bo bardzo często jest tak, że tego pierwszego zapachu użytego, nie wiem, w okolicach godziny 6-7 rano po prostu już najzwyczajniej jak wychodzę z pracy zupełnie nie czuć, więc używam wtedy drugich perfum. Czasem jeszcze, słuchajcie, po prysznicu, przed pójściem spać, perfumuję się czymś, najczęściej tylko na nadgarstkach. Wynika to z tego, że ja bardzo lubię spać w zapachu perfum, a czasem też testuję perfumy przed pójściem spać i testuję ich trwałość. Czyli zastanawiam się, czy kiedy obudzę się rano, nadal będę je gdzieś tam na sobie czy na nadgarstkach czuła. Więc to jest ewentualnie taka trzecia możliwość, kiedy tych perfum w ciągu dnia używam. Pytanie numer 4 jest pytaniem o to, czy lubię i używam innych perfumowanych produktów. Powiem szczerze, że nie. Ja ewidentnie jestem zwolenniczką kosmetyków bezzapachowych. Używam kremu do twarzy, który nie ma zapachu, używam balsamu do ciała, który ma bardzo umiarkowany albo wręcz żaden zapach. Staram się rzeczywiście balsamy często wybierać pod tym kątem, żeby one nie miały zapachu. Jedyne wyjątki robię dla pielęgnacji dłoni, bo na noc używam kremu nawilżającego do dłoni i on mi może pachnieć w nocy. W nocy mi zapach kosmetyku absolutnie nie przeszkadza. I używam jednego produktu, który pachnie i bardzo lubię, żeby ten produkt właśnie pachniał. Jak wiecie albo się domyślacie, ja poza perfumami również interesuję się stylizacją paznokci i robię sobie od trochę ponad roku przedłużanie żelowe, buduję paznokcie żelem i robię manikir hybrydowy. I prawda jest taka, że jak poświęcam tym paznokciom tyle godzin i jest to dla mnie takie czasochłonne, no bo nie jestem amatorką, nie jestem profesjonalistką, te paznokcie robię raz na 3-4 tygodnie, więc też nie mam jakiegoś ogromnego doświadczenia i dużej wprawy, to bardzo bym chciała, żeby te paznokcie po prostu na dłuższą metę wyglądały bardzo ładnie. A chyba nic nie psuje tak wyglądu paznokci jak takie zbielałe, suche skórki przy świeżo zrobionej stylizacji. Dlatego używam oliwek do paznokci i słuchajcie, używam zawsze oliwek perfumowanych. Teraz mam taką oliwkę, to już jest końcóweczka, widać, muszę zamówić sobie od firmy nową. Oliwka firmy Molilac, ona mi się zdarła, bo ją często noszę w torebce, więc nie widzicie logo. I Molilac ma w swoim asortymencie bodaj 5 oliwek i każda z tych oliwek jest jakąś inspiracją perfumami, topowymi hitami perfumerii. Ja mam akurat zapach, który się nazywa First Class i jest to zapach po prostu imitujący La Vie est Belle i bardzo nawiązujący do La Vie est Belle. I ja z racji tego, że rzeczywiście dbam o te paznokcie, to sobie w skórki wokół paznokci wsmarowuję raz, dwa razy dziennie taką oliwkę. No z racji tego, że moja staruszka wytarta w torbach już mi się kończy, to na pewno będę zamawiała kolejną. I jak zamówię kolejną i być może także okaże się odpowiednikiem jakiś perfum, to być może będzie okazja przy innym tagu, innym filmie Wam o tej oliwce kolejnej od Molilaka powiedzieć. Pytanie numer 5 jest bardzo ciekawe, a mianowicie jest pytaniem o to, który zapach w mojej kolekcji najbardziej reprezentuje mój obecny gust i estetykę. I powiem Wam szczerze, że to jest pytanie trudne, bo ja właśnie jestem na etapie przewartościowywania swoich sympatii i antypatii zapachowych. A mianowicie w zasadzie w całym moim życiu i w całym czasie, kiedy się tymi perfumami dość mocno interesuję, je kolekcjonuję, bardzo szeroko testuję i bardzo często noszę, był jeden składnik perfum, do którego podchodziłam z bardzo dużą niechęcią, powiedziałabym nawet antypatią. Nie lubiłam po prostu tego składnika perfum i była to mianowicie nuta róży. I powiem szczerze, że bardzo mój obecny gust się przewartościowuje, bo zauważam, że kupuję coraz więcej perfum opartych właśnie o dominującą nutę róży. Więc gdybym miała powiedzieć, jakie perfumy obecnie reprezentują mój gust, to powiedziałabym ku zaskoczeniu dla mnie samej, że właśnie są to perfumy z nutami róży. I takim moim ostatnim ogromnym zaskoczeniem właśnie z tego nurtu perfum z dominującym zapachem róży są perfumy marki Tiziana Terenzi Porpora, zapach, który, słuchajcie, zmiótł mnie z powierzchni ziemi, który uwielbiam, jest zapachem przebogatym, wyjątkowo niszowym, pachnącym niesłychanie elegancko i niesłychanie wytwornie. Zapachem, który rzeczywiście się wącha i czuć jego klasę, jakość i czuć, że nie jest to zapach tani, bo nie jest to zapach tani. I rzeczywiście tymi perfumami, które reprezentują ostatnio mój gust i estetykę, zdecydowanie jest Porpora marki Tiziana Terenzi. Pytanie numer 6 jest pytaniem o perfumy, które kocham, a nie używam ich zbyt często i dlaczego tak się dzieje. No więc ja już przy okazji któregoś tagu powiedziałam Wam, że jest to Samsara w edycji wody toaletowej. Dlatego jej tak rzadko używam i dlatego ją oszczędzam, choć bardzo kocham ten zapach. Z tego względu, że ta edycja, starsza edycja, którą posiadam, jest już nieosiągalna, a jeśli jest osiągalna, to jej ceny niestety Wywindowały tak znacznie, że nie wyobrażam sobie po prostu zapłacić takiej kwoty za flakon perfum, więc zdecydowanie zapachem, którym oszczędzam, jest Samsara w edycji wody toaletowej w swojej starszej formule. Pytanie numer 7 to pytanie o to, czy dzielę zapachy na męskie, damskie, na zapachy sezonowe. I powiem szczerze, że zawsze byłam od tego daleka. Niemniej jednak jak patrzę na moje wybory perfumowe i patrzę na to, co noszę, to u mnie się taki podział naturalnie zarysował po prostu, że te wonie zdecydowanie lżejsze, oparte głównie o nuty cytrusowe, o nuty owocowe, o nuty świeżych kwiatów rzeczywiście częściej noszę wiosną i latem, a perfumy takie żywiczne, balsamiczne, mocno waniliowe zdecydowanie u mnie dominują jesienią i zimą. I ja nigdy nie planowałam tego podziału, bo jestem jemu przeciwna, ale u mnie taki podział się po prostu naturalnie zarysował i myślę, że jest to podział w moim przypadku dość pożądany, bo ja pracuję w skupisku ludzi, pracuję w otoczeniu bardzo wielu osób, na open space w dość dużym pokoju i myślę sobie, że gdybym używała teraz na przykład w tej ciepłej fazie roku na przykład perfum Honey Oud Montale, to podejrzewam, że większość moich pracowników po prostu czułaby się bardzo niekomfortowo i pracowałoby im się ze mną niezwykle źle. Pytanie numer 8 to pytanie o to, czy kupuję zapachy na podstawie przetestowanych perfum, na podstawie testów w perfumerii, czy zupełnie w ciemno. No więc u mnie jest to różnie. Czasem kupuję perfumy na bazie testów, bo na etapie testów zapach mi się niezwykle spodobał i decyduję się na pełnowymiarowy flakon. A czasem, jeśli chodzi o takie perfumy, których nie mam okazji zwłaszcza przetestować, bo nie stoją na półkach perfumerii sieciowych, to rzeczywiście zdarza mi się kupować je w ciemno. Najczęściej w ciemno kupuję perfumy niszowe bądź perfumy z niższej półki, które rzeczywiście w tych Douglasach i Sephorach bardzo trudno jest spotkać. Pytanie numer 9 jest pytaniem o to, który zapach będący obecnie w mojej kolekcji początkowo mi się nie spodobał. I słuchajcie, mam go tu ze sobą wyjątkowo, tak jak do tego filmu nie przyniosłam flakonów, tak jeden mam przy sobie, bo pachnę nim akurat dzisiaj tym zapachem. Jest to Hypnose marki Lancôme w swojej podstawowej edycji wody perfumowanej. I powiem tak, mam za sobą całe ogromne, długie lata niecierpienia tego zapachu. Ja go po prostu nie lubiłam. Uważałam, że jest sztuczny, przesłodzony, jakaś nuta mnie w nim wyjątkowo drażniła.
Ale słuchajcie, odradzam oglądanie filmów o wycofanych perfumach z kanału Aroma Moniki, ponieważ Monika przez to, że mówi o tym, że jakieś perfumy znikają i nie można ich dostać, to ja naprawdę dostaję, słuchajcie, jakieś manii poszukiwania ich i manii kupowania ich, z racji tego, że obawiam się, że jeśli ten zapach kiedykolwiek by mi się spodobał, na przykład dostałabym jego próbkę, a jego ceny już będą wywindowane z racji tego, że stanie się unikatem, albo zapach będzie wręcz niedostępny, to będzie mi wtedy niezwykle przykro. I po jednym z takich filmów Moniki zakupiłam właśnie Hypnose wbrew sobie. I szczerze powiem, zupełnie, zupełnie nie wiem, czym się kierowałam. Tak jak mówię, tego zapachu nigdy nie lubiłam. I stało się coś bardzo dziwnego, bo on mi się zaczął, słuchajcie, niezwykle dobrze nosić. Nie jest być może moim ulubieńcem i nie jest zapachem, za którym szaleję, natomiast mi się go nosi niezwykle dobrze, niezwykle komfortowo. Jest taki bardzo dziewczęcy, ma duże tchnienie takich pokładów dziewczęco, lekko nawet powiedziałabym infantylnych. Daje mi takie poczucie dobrego nastroju, poczucie odmłodzenia, poczucie takiej dziewczęcej radości. No kurczę, jestem, słuchajcie, sama sobą zdziwiona, że Hypnose zagościła w mojej kolekcji i ba, nie chcę się jej pozbyć. Pytanie numer 10 to pytanie o to, jak sobie radzę z rozczarowaniami perfumowymi. I powiem tak, radzę sobie z nimi jak ze wszystkim innym, tak. Pewne rzeczy w życiu się udają, pewne nie. W pewnych ciuchach wyglądam lepiej, a w pewnych nie. Pewne kolory makijażu podkreślają moją urodę, a w pewnych wyglądam po prostu jak Cruella Demon. Tak samo jak jest z perfumami. Nie zawsze dogodzi się mojemu gustowi, nie zawsze dogodzi się gustowi waszemu. Są zapachy, na które się nastawiam, że będą naprawdę świetne, wybitne i że mają dużą szansę mi się spodobać, a nie grają kompletnie z moją skórą i kompletnie mi się nie podobają. No po prostu cóż, no bywa tak. Trzeba to przełknąć, iść dalej, poszukiwać dalej swoich ulubionych zapachów i tyle. Pytanie numer 11 to pytanie o zapach na mojej wishliście, który bardzo bym chciała mieć, a którego nie mogę mieć i dlaczego. No więc na mojej wishliście od bardzo długiego czasu jest zapach Iris Nazarena Aedes de Venustas, zapach marki, która skończyła swoją działalność, więc jej perfumy też przestały po prostu istnieć na rynku olfaktorycznym. W tym momencie właściwie chyba nie można kupić już żadnego zapachu marki Aedes de Venustas, więc no nie mogę mieć Iris Nazarena i muszę się z tym pogodzić, że raczej tego zapachu w mojej kolekcji nigdy nie będzie, choć zapach jest wybitnie piękny, jeden z najpiękniejszych zapachów irysowych, który miałam okazję w swoim życiu perfumoholika przetestować. I ostatnie pytanie, pytanie numer 12. Jaki procent w Twojej garderobie perfumowej stanowią perfumy mainstreamowe, niszowe, celebryckie?
Więc zdecydowana większość mojej garderoby perfumowej to są perfumy po prostu designerskie, mainstreamowe. Dlatego, że w tym mainstreamie ciągle jest coś do odkrycia i w tym mainstreamie ciągle jestem mnie w stanie coś zaskoczyć, więc ja z niego nie rezygnuję. Uważam, że tam również można wyłowić naprawdę fajne perełki. Jeśli chodzi o zapachy celebryckie, to powiem szczerze, że nie mam. Po prostu nie mam. Mam jeden zapach celebrycki obecnie i jest to J by Jennifer Aniston. Zapach bardzo ładny, który bardzo lubię. Taki niezobowiązujący na co dzień, którego bardzo chętnie używam, jak jestem w domu, czy jak wychodzę na spacery. I jest to zapach, który na pewno rekomenduję i który uważam za bardzo dobry zapach w półce celebryckiej. Jeśli chodzi o zapachy niszowe, również je posiadam. Nie stanowią one co prawda dużego procenta mojej kolekcji, bo mniej więcej zapachy niszowe to takie 15% mojej kolekcji, myślę, że nie więcej. Również eksploruję tą niszę, również testuję niszę. Uważam, że nisza jest bardzo wysoce warta zainteresowania, więc na pewno tych perfum niszowych w mojej garderobie perfumowej być może będzie z czasem więcej, być może będzie porównywalnie do mainstreamu, a być może, może nawet z czasem więcej niż perfum designerskich mainstreamowych. I słuchajcie, to tyle. Przeszłam, mam nadzieję, szybciutko przez te 12 pytań i Was nie wynudziłam. Mam nadzieję, że film Wam się podobał i obejrzało się go Wam z przyjemnością, czego życzyłabym sobie i mam nadzieję, że tak się właśnie stało. Bardzo Wam dziękuję za bycie ze mną w kolejnym filmie, za obejrzenie kolejnego mojego filmu. Było mi niezwykle miło robić taki tag, a ponieważ wszyscy, których chciałam nominować, zostali nominowani już przez Justynę z kanału Miss Potocki, to po prostu róbcie, jeśli macie ochotę, jeśli o Waszym kanale nie wiem, nie odwiedzałam go, a ja ze swojej strony nie będę nominować nikogo personalnie. Bardzo Wam i jeszcze raz dziękuję za obejrzenie mojego filmu. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się ciepło i zdrowo i do usłyszenia w kolejnym filmie. Pa, pa!